Przyjaciel. Jego nie obchodzi po co. Ważne jest, że czegoś ci trzeba, gdy zadzwonisz mu ciemną nocą, że auta chcesz, że kromki chleba. I nie będzie się z tobą wyżalał, kiedy będziesz mieć swoje żale. Gdy upadniesz, podniesie cię zaraz, poda rękę i popchnie cię dalej. Będzie cieszył się szczęściem twoim, a gdy zaczniesz na życie się wściekać, da ci czas, aż się uspokoisz. Cierpliwie na swą kolej poczeka. A gdy już odda ci wszystko, gdy wejdziesz na życia rozdroże, to będzie dalej gdzieś blisko i znowu, gdy trzeba, pomoże. A jeśli pozbierasz te chwile, dasz drogę dla swej wyobraźni, wspomnienia są jakby motyle o rzadkiej i pięknej przyjaźni. Nie oglądaj się na to, że ktoś poda ci rękę w nieszczęściu. Oglądaj się, bo może ty masz okazję podać rękę komuś, kto potrzebuje tego bardziej od ciebie.